Zapraszam Cię serdecznie na mój kanał, miejsce motywacji, afirmacji i rozwoju. Życzę Ci wytrwałości, szczęścia i mnóstwa pozytywnej energii. Bez wymówek, jedziemy z tematem. Świat istnieje dla mnie. Świat istnieje dla mnie. Świat istnieje dla mnie. Świat istnieje dla Ciebie. Świat istnieje dla Ciebie. Świat istnieje dla Ciebie. Jestem człowiekiem, Bogiem swojego świata. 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 Świat istnieje dla Ciebie. Jestem człowiekiem, Bogiem swojego świata. Jestem człowiekiem, Bogiem swojego świata. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Świat istnieje dla Ciebie. Świat istnieje dla mnie. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Szukałem Boga, odnalazłem siebie.
Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Świat istnieje dla mnie. Świat istnieje dla mnie. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Świat istnieje dla mnie. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Świat istnieje dla mnie. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Szukałem Boga, odnalazłem siebie. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja.
Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja. Wierzę tylko w jedno, i to jedno to ja.